Witajcie! Z tej strony y, ekipa Studzian, niestety nas jest tylko dwóch, y, nie trzech.
Tak.
No, ale, no, ale co zrobić, no.
Dziadzio akurat nie ma czasu, ale na pewno kiedyś będzie na filmiku.
Tak. To znaczy ma czas, ale my nie mamy czasu do niego pójść.
Ale no właśnie.
No, a będzie. Pierwszy, pierwszym y, filmikiem, y, jakim y, nag, nag, nagram, y, to, to jest to właśnie ten y, z Fify. Ale na telefon z Fify oczywiście, ale jeszcze je, y, no bo przy, po, powitanie jeszcze będzie, ale to y, jak dziadzio będzie. Dobra. Pięknie!
Strzelić gola im?
No, strzeliłem im. Także no. Jest git, dobra. Na razie musimy tego tutaj, tego żółtego tutaj, o dobra, tu. I strzelmy temu. Ten, o, i za wysoko. No i kurczę, za wysoko. A teraz spróbujmy. A nie, za blisko tym razem. Dobra. To ja jestem oczywiście, gram jako Kędziora. Ten Polak piłkarz, bo sobie tak ustawiłem. I, i tak. No, też za nisko, trochę nisko. Trochę blisko, blisko. Nie nisko, tylko blisko. Bo na, na tym, na maksymalnym ja to strzeliłem. O, gościu broni tutaj. O, proszę bardzo, i strzeliliśmy gola. Sukces! Poniósł, no, no, no fajnie, nie?
No.
Dobra. Pyk, pięknie. Dobra.
Zaraz przyjdę.
Dobra, a gdzie idziesz? Co będziesz robić? Dobra, teraz mamy coś kolejnego do zrobienia. Dobra, sprawdźmy to, jak to nam pójdzie. Czy dobrze? To zależy, zależy jaki poziom trudności. O!
Mecz! Sówka! Chodź, tu mecz jest.
Niedługo w ogóle święta.
Dobra, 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 nieważne tam kto gdzie jest ustawiony. Dobra, ja jestem tym. Kurde, co ja zrobiłem? A, że ja tym jestem, dobra. I bramkę mam po tamtej stronie, oki. Dobra. Bierz. Bierz, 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 bierz.
Mogę ja jedną rundkę zaraz zagrać?
Bierz i... No, obronił bramkarz.
A który ty jesteś, chru czy he?
Ja jestem...
Chru.
He, he.
He jesteś?
Mhm.
Skąd wiesz?
Bo tam pisało. O, poza boisko, pięknie. To było... Ty, ja jestem tym. Nie. Kurde, co tu się odwala? Dobra. Czekaj, muszę mu zabrać. Szybko, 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 szybko. Dobra, dobra.
Mogę ja zaraz?
A nie, jestem chyba yy, Chru. Tym, Chru, nie, H R U.
Chruptuś.
Chru, <laughs> Chruptuś. Chruptuś to mój inny kanał. Dobra, dobra. O, jest, dobra. Przyjąłem piłkę. I teraz będziemy prowadzić do bramki. Tamtemu szczelmy. Okej.
Ja chcę rundkę zaraz.
Dobra. Znów za wysoko. O! To ja? Chyba tak. Nie, jednak nie ja. To jestem ja. Czekaj, dobra, no tam. Nie ten, nie ten, nie ten, nie ten. Ten. Dobra, pięknie i...
Nie, nie, się przestraszyłam.
Kurczę. Yy, to jest chyba ta moja bramka. To może... Yy... Dobra. Podamy do tego. To znaczy, też się włącza czasami yy, takie autosterowanie i samo się steruje. O! jeden zero! Chruptuś! Chru to jest Chruptuś, także ja. Czyli jeden zero dla, dla, dla nas, Sówka. Czyli dla praktycznie ekip, ekipy Studzian. Czyli w tym pierwszym odcinku uczestniczy w grze Chruptuś i Sówka. Yy,
Ale teraz ja mogę zagrać?
zaraz, może w następnym odcinku będzie Golem i ty. Nie, Sówka? Yy, no. A nie, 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 nie. Jednak nie, jednak nie. Dobra.
Dobra. To jest jakby co gra na, na smartfon FIFA. To się nazywa FIFA. O, co to jest? Aha, czyli to są te... O co w tym chodzi?
Mogę ja? Zaraz pograć?
Ja nie wiem, o co w tym chodzi. Czekaj, o co w tym chodzi? Aha! Jest! Dobra, trafiłem. Szybciej. Kędziora!
Kto to kędziora?
No, nie wiesz kto to!
Aha.
Pols no. No, proszę bardzo.
No tak.
Dobra, minusika dostał.
Mm. Za co?
Nie no, znów!
Znowu.
Bo tego... O. O, jest, dobra. Tylko jeden tu został? Fajnie. Dobra. Sukces! Pięknie. Dobra. Zobaczmy jeszcze. Dobra, chodź jeszcze. No. Okej. I teraz y, kolejny ten, ten. Będzie. Czy teraz będą znów jakieś ćwiczenia, czy będzie gra, czy mecz właśnie?
Czy mecz? Jak, jak mecz, to ja chcę.
Y, ćwiczenia to są, ćwiczenia, ćwiczenia, ćwiczenia to są.
No to nie chcę.
To nie jest mecz? Co?
Co?
Ja nie wiem, bo mnie nie chciał strzelić.
Co one mówią?
Co? To jest... Mój tak w ogóle bramkarz? Czego tak cofie? Aha! To są jakieś kołki, może stąd. Hmm. Chyba jednak stąd, choć... Choć nie wiem. Może stąd, może nie stąd. Albo trzeba po prostu przez to przejść i, z te, i od tego strzelić. Dobra. Przejdźmy. Ej, co jest? Czekaj, czekajcie. Tam też są pachołki. To... No co jest?
Nie wiem, może od tej strony trzeba, trzeba strzelić czy coś. A w tamtym meczu, no to jeden zero dla mnie.
A mogę ja teraz?
Tam była instrukcja. No. To jest. Dobra. O. Dobra. Może o to chodzi w tym, że trzeba do przeciwnika, nie, nie do przeciwnika, tylko do y, drugiego piłkarza, tego niebieskiego, y, wiadomo, nie, Sówka? Y, strzelić, podać.
Strzelić. Ty, a mogę ja?
I może by było, ale y, Sówka, Sówka będzie grała w następnym odcinku, także trzymajcie się.
Daj mi. Nie. Pa!
Nara.